Cześć moi drodzy, z tej strony Kaśka i witam Was na kanale DrawaOpowiada w szesnastym vlogmasie, już za tydzień we wtorek Wigilia. Jak się z tym czujecie? Powiedzcie mi też, czy u Was dzisiaj też tak potwornie wieje, bo w Krakowie chcę urwać głowę. Słychać co chwilę, że gdzieś na budowie coś porywa. Warunki jak w horrorze. Dajcie znać, czy u Was tak samo i dajcie znać, jak czujecie się z tym, że już za chwilkę Wigilia i święta. A tymczasem zapaszcie sobie pysznej herbatki lub kawy i zapraszam Was do oglądania Vlogmasa. A co dzisiaj? Przetestujemy sobie produkty do pielęgnacji skór, te, które udało nam się już wyciągnąć z kalendarzy adwentowych. Na pierwszy rzut idzie czyścioch od doktora Horsa. Pierwszy raz używam tego produktu, także nie mam oczekiwań i nie wiem, czego się spodziewać, ale to, co zwróciło moją uwagę, to bardzo ładny zapach. Słodki, taki trochę piernikowy, może to miało związek akurat z tym, że znalazł się w kalendarzu adwentowym, nie wiem, ale jestem pod wrażeniem tego, że po popryskaniu na obuwie praktycznie od razu on działa. Wystarczy przetrzeć szmatką, tak jak jest faktycznie napisane na opakowaniu. Jako drugi też produkt marki, której wcześniej nie używałam, a co tutaj zwróciło moją uwagę i to na minus, to zapach taki dość mocno octowy, jeśli miałabym porównać do doktora Horsa, ale poza zapachem w odczuciu jest bardzo podobny i dyfuzor czy tam atomizer podobnie działa. A jaki efekt jest końcowy w porównaniu jednego i drugiego produktu? Myślę, że nie ma zbyt dużej różnicy i przynajmniej takiej, której ja w tym momencie nie zauważam. A jako trzecie jest to mydło do czyszczenia skór od Magic Brusha. Pierwszy raz mam ten produkt, mimo że Magic Brusha już używałam wcześniej. Co jest na plus, to to, że to mydło nie jest miękkie, więc nakładamy odpowiednią ilość na gąbkę, więc nie przesadzimy z ilością produktu, który nałożymy na gąbkę, a później będziemy nim czyścić buty, także to jest bardzo na plus. I miłe jest to, że szybko czyści obuwie. Ja do tej pory używałam zwykłej gąbki i wody, czasami mydła do przecierania, ewentualnie chusteczek dla dzieci, także dla mnie jest to bardzo miła odmiana i jestem zaskoczona, ale może dlatego, że nie miałam żadnych oczekiwań i nie wiedziałam, czego się spodziewać po takich produktach. Na ten moment dla mnie bardzo na plus. Podoba mi się to. Czy bym kupiła? Myślę, że tak. A porównując jakość Magic Brusha i czyściocha od doktora Horsa, myślę, że obydwa produkty są super, tylko zależy, tak myślę, ile czasu mamy na wyczyszczenie danego obuwia. Doktor Horse na pewno daje nam na to mniej czasu w kontekście takim, że szybciej wyczyścimy obuwie. A przy Magic Brushu jednak potrzebna jest szmatka i trochę nieprecyzyjnie się wyraziłam. W obu środkach potrzebna jest szmatka, ale wydaje mi się, że Magic Brush zostawia więcej piany, przez co trzeba dokładniej czyścić i dokładniej używać tej ściereczki, czy czego sobie tam używamy. I wydaje mi się, że w tym porównaniu doktor Horse wypada lepiej, jeżeli na przykład chcemy przeczyścić szybko siodło albo puśliska przy siodle. To efekt wydaje mi się, że jest dużo szybszy. Ale z tych trzech produktów, które przed chwilą używałam, to nie kupiłabym tego niemieckiego. Nie, nie pamiętam, jak się ta firma nazywa i jak się nazywa sam produkt, bo zapach nie jest na tyle przyjemny, żebym chciała wrócić do niego. A teraz, skoro mamy już wszystkie pary wyczyszczone, spróbujmy produktów do konserwacji, czyli bo produkt skórzany jest o tyle trudny, że poza wyczyszczeniem go trzeba go też zakonserwować, żeby w razie kontaktu z wodą skóra się rozmiękczyła. Nie wiem, czy można takiego słowa użyć. W każdym razie chodzi o to, żeby nie straciła właściwości wodoodpornych. Także po umyciu konserwujemy olejem albo smarem. I tu jest taka dość duża specyfika. Smar do skór nie powoduje tego, że skóra się rozciąga, a olej do skór może nam rozciągnąć dany produkt. Dlatego ja w tym przypadku używam smarów. No ale w sumie w kalendarzu chyba nie było żadnego oleju do skór, poza olejami do kopyt. Tak samo do siodła nie użyłabym oleju, bo bałabym się, że mi się siodło po jakimś czasie, nie mówię, że od razu, ale po używaniu przez kilka lat, że zacznie się rozchodzić na szwie. Także wtedy bym się zastanowiła, jakiego produktu użyć. I moim zdaniem ogromnym plusem w produkcie od doktora Horsa jest to, że jego smar jest twardy. Czyli znowu nie nabierzemy na gąbkę zbyt dużej ilości i nie będzie ta gąbka taka obrzydliwie tłusta, jak to robią niektóre produkty. Właśnie na przykład tutaj Magic Brush. Ten olej, ten, przepraszam, smar od nich jest tak bardzo miękki, że później ta gąbka jest, no, chyba tylko do, do wyrzucenia, bo jest bardzo mocno nasiąknięta produktem i to jest nieprzyjemne, bakterie się w tym rozmnażają, więc chyba tylko takie rozwiązanie istnieje do zakończenia używania takiego produktu, chyba że wy jesteście na tyle wytrwali i macie jakiś konkretny sposób na to, żeby gąbkę po użyciu smaru, i to takiego bardzo miękkiego smaru, gdzie połowa tak naprawdę tego, co nabieramy, wchłania się w gąbkę, to proszę koniecznie w komentarzu podzielcie się tą metodą. Chętnie poznam, bo może akurat uda się zrobić tak, żeby gąbka po użyciu nie była jednorazowa. Zresztą tutaj na filmiku też widać, że produkt, którego nakładam, jest bardzo, bardzo dużo. Fakt, czasami są rzeczy typu twarde oficerki, które potrzebują dużo tego smaru, żeby lekko rozbić skórę.
No ale umówmy się, jak już używamy jakąś rzecz, no to nie potrzeba aż tak mocno jej olejować. Fakt też jest taki, że przed pierwszym użyciem zawsze warto zabezpieczyć, żeby nadać tych właściwości wodoodpornych. No i na koniec moja para oficerek i produkty, które teoretycznie wybrałam jako ulubione, ale na pewno na pierwszym miejscu spośród tych, które dzisiaj testowałam, jest czyścioch od doktora Horsa, bo naprawdę mocno przyspiesza czyszczenie oficerek. Co prawda moje i tak nie były jakoś wybitnie brudne, żebym musiała spędzić nad nimi dużo czasu, ale do posmarowania, czyli do konserwacji, wybrałam smar z Magic Brusha, ale to dlatego, że te oficerki potrzebują mocniejszego natłuszczenia i naciągnięcia skóry. No ja niestety mam dość szeroką łydkę, więc taką obrałam drogę do tego, żeby tą skórę lekko rozciągnąć, żeby wygodniej mi się jeździło. Dajcie znać, czy mieliście okazję kiedykolwiek przetestować te produkty i czy macie spośród nich jakiś ulubiony, a jeśli nie spośród nich, to czy macie jakiś inny ulubiony i jaki? Chętnie się dowiem i poznam innych producentów, którzy mają ciekawy asortyment, bo ja nie będę się chyba przywiązywać na razie do tych marek, których użyłam, tylko chciałabym znaleźć coś, co jest naprawdę godne polecenia i ciekawe w użyciu, choć przyznaję, że doktor Horse to są moje pierwsze zetknięcia z tymi produktami i z tą firmą i jak na razie jestem bardzo zadowolona i nie zawiodłam się jeszcze. Zobaczymy, jak będzie z tymi brokatowymi odżywkami i odżywkami do grzywy i ogona. Ciekawa jestem bardzo ich użycia. Myślę, że następnym razem zobaczymy ich działanie. Dajcie też znać w komentarzach, bo w sumie za niedługo święta i Wigilia, czy u Was obchodzi się Wigilie stajenne? I jeśli tak, to przed świętami czy po świętach? Bo ja słyszałam, nie wiem, czy to można zabobonem nazwać, że przed kościelnym świętem Bożego Narodzenia nie powinno się organizować Wigilii. Nie wiem, co to przynosi i czym to grozi, ale coś takiego słyszałam, chociaż ja w każdym razie i w każdej stajni, w której mieszkałam z Drawą, jeśli faktycznie była jakaś wigilia stajenna, odbywała się ona przed świętami. Jak na razie chyba nic takiego okropnego się nie przydarzyło, chociaż nie ukrywam, że ostatni weekend to jest seria niefortunnych zdarzeń dla mnie. Mam nadzieję, że teraz w nowym tygodniu one miną, bo już troszeczkę moja cierpliwość jest na wyczerpaniu, ale nie o tym i nie marudźmy. Niedługo święta, cieszmy się. Szkoda tylko, że nie ma śniegu, bo na pewno wprowadziłby milszą atmosferę i bardziej czułoby się, że faktycznie jest grudzień, a nie wiosna albo początek jesieni. Zgadzacie się ze mną? Powiedzcie też proszę, czy na wigiliach stajennych robicie sobie prezenty, tak jak w klasie na przykład, że ktoś kogoś losuje i robi mu jakiś upominek, czasami własnoręcznie nawet, bo ja chyba się z czymś takim nie spotkałam. Kończę już smarowanie oficerek i przenieśmy się do studia, do kotków, psotków i otwierania kalendarzy, bo co tam dzisiaj słychać?
Zobaczmy, zobaczmy. Chyba już namierzyłam okienko w kalendarzu Only Bio, ale nie wiem, czy kotki mi tam się pozwolą swobodnie dostać, także chyba zaczniemy od herbatki. I dzisiaj na samym początku filmiku była herbata z tego okienka. Smak dość świąteczny, taki troszkę korzenny, z owocami. Czułam hibiskus, także smaczne i to polecam. Aczkolwiek raczej mnie ta torebka nie przekona do tego, żebym w przyszłym roku też kupiła kalendarz z herbatami, bo większość była lekkim niewypałem, tak mi się wydaje. O, i w kalendarzu świeczkowym w końcu mamy zapach świąteczny. Także mocno świątecznie dzisiaj nam się udziela. U kotków na pewno nic bardzo świątecznego nie będzie, chyba że jakaś rybka. Chociaż troszeczkę wątpię. Zobaczmy, co tam, co tam. I znowu okienko na środku kalendarza i chyba smak kurczakowy. Nie, mamy łososia? Nie, to jest tuńczyk. Wow, wow, czyli jednak też troszeczkę świąteczny smak, bo ryba. No, pięknie, tego się nie spodziewałam. I zobaczmy, co jest w drugim kalendarzu. Numer dziewięć? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie ukrywaj się. Tosia chciała pomóc, ale wiadomo, że jak kotek się przygląda, to, to jednak troszeczkę zasłania. Mamy dziewiątkę, oczywiście wciśnięta przez kotka psotka, więc wcale nie taka prosta do otworzenia. No i co, ta, co tutaj mamy? Kurczak z rybą. Mhm, też ryba. Ciekawe. Fascynuje mnie to, jak te smaki i produkty się powtarzają w okienkach. W sensie, że w jednym kalendarzu jest to samo, co w drugim. No i doktor Horse, zobaczmy, co tam dzisiaj. Czysty koń, super. Bardzo się cieszę, ponieważ kończy mi się szampon. Co prawda nie będziemy się prać teraz. I Drawa też nie ma żadnych skarpetek, które trzeba byłoby umyć, także trzeba będzie poczekać do maja, podejrzewam, żeby było ciepło na takie wybryki. Ale na pewno skorzystam, użyję i zobaczycie to na kanale. No i Elfab. Co tym razem dzisiaj mamy? O, antyswędzeniowe, nie wiem, czy można to tak określić, ale też będziemy korzystać. Mam nadzieję, że nie tak szybko jak maj, tylko trochę później, jak już owady się rozkręcą. Oby ich nie było tak dużo jak w tym roku. Moje ulubione to chyba i doktor Horse, i ten drugi produkt. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia. Pa!